Rozpoczynamy podróż trasą Velo Dunajec, Nowy Targ, godzina dziewiąta, niedziela, dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Podobno najładniejszym szlakiem rowerowym w Polsce. Przejadę go całego, dokładnie aż do Wiślańskiej trafy, trasy rowerowej i wtedy go ocenię. To jest Biały Dunajec, naprzeciwko jest Czarny Dunajec. W tym miejscu oba te Dunajce się łączą i jest jeden wspólny Dunajec, wzdłuż którego będę sobie jechał. Jedziemy sobie Velo Dunajcem wzdłuż jeziora Czorsztyńskiego. Przed nami Pieniny. Po drugiej stronie jeziora zamek w Czorsztynie. My jesteśmy na przeciwległym brzegu i za chwilę będziemy na zamku w Nidzicy. Jak widać po mnie podjazdy dają popalić, ale jest dobrze.
Ale nie słyszałem.
Poniedziałek rano jesteśmy w Sromowcach Wyżnych. Dzisiaj prawdopodobnie gdzieś dojedziemy do Nowego Sącza lub troszkę dalej. Jestem pod trzema koronami i za chwilę będę przejeżdżał najpiękniejszym odcinkiem Dunajca, tak zwanym Przełomem Pienińskim. Tak wygląda przełom Dunajca. Piękne widoki. Południe dotarliśmy do Nowego Sącza. Jedziemy obok miasta. Jedynie po drodze, co widać, to ruiny zamku. Jedziemy dalej. Czerwona strefa. Musimy opuszczać to miejsce, bo jest COVID dziewiętnaście. Z Nowego Sącza udajemy się w tamtą stronę, czyli do Gródka nad Dunajcem. Pozostało nam dwadzieścia pięć kilometrów. Jak widzimy, krajobraz za Nowym Sączem nam się zmienił. Jestem na Przełęczy Kurowskiej.
Dzisiejsza baza noclegowa. Jestem nad Zalewem Rożnowskim. Przejechałem od Sromowców Średnich przez Stary Sącz, Nowy Sącz. Oczywiście Szczawnicę, Krościenko wcześniej. Wtorek, poranek, godzina dziewiąta. Dojeżdżam do Rożnowa. Pierwsze po drodze to ruiny zamku Zawiszy Czarnego. Zamek Toposzyn. Niestety nie będziemy go mogli zwiedzić, ponieważ w związku z pandemią w tym roku jest zamknięty. Tak się kończy w Polsce ścieżka rowerowa i nie wiadomo, w którą stronę jechać. Godzina ósma trzydzieści, środa. Czekam na prom w Otwinowie, którym przejadę na drugą stronę i pojadę do miejscowości Zalipie. A tam pojazd czekający na prom. A to ja. A to ja czekający na prom. Pozdrowienia. Dojechałem do Zalipia. Pierwszy budynek Ochotniczej Straży Pożarnej. Zalipie. Może kiedyś to była najbardziej kolorowa wieś. W tej chwili zostało kilka tylko domostw pomalowanych, a reszta jest strasznie ucywilizowana. Jestem zawiedziony troszkę tą miejscowością, bo dużo się o niej naczytałem, a w sumie nie ma nic takiego ciekawego. Parę domków na kolorowo pomalowanych i więcej nic. Jestem zawiedziony Zalipiem. Znam ciekawsze miejsca. Szkoda czasu tam jechać, przereklamowane w moim subiektywnym odczuciu. Nie polecam. Jestem Zalipiem mocno zawiedziony. W tej, w tej chwili wracam na prom. Właśnie cisnę na wały. Szkoda wysiłku. Dwadzieścia parę kilometrów. W sumie nic ciekawego. Także żegnamy Otwinów. Wracamy na Velo Dunajec. Tradycyjnie prom mi uciekł. Znowu muszę chwilę czekać. Pech to pech. Zalipie pech, prom pech. Ale jest dobrze. W sumie trasa nie najgorsza. Jedni zaczynają Velo Dunajec, a ja kończę.
Ponad dwieście pięćdziesiąt kilometrów przejechane. Velo Dunajec, no ładna trasa, yy, <laughs> ładna trasa rowerowa, ale czy najpiękniejsza? Trudno powiedzieć. Chyba znam ładniejsze. Warto przejechać w każdym razie, szczególnie górskie odcinki są dosyć ciekawe, wymagające, malownicze. Większość trasy prowadzi po wałach. No w tej chwili dojeżdżam do wiślańskiej trasy rowerowej, tak zwanej W T R-ki. W T R-ką w stronę Krakowa i do domu. Koniec Velo Dunajca. Wiślańska trasa rowerowa będzie w innym materiale. Cześć!